Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Miał być Nowy Ład, później Polski Ład, a teraz wyszedł z tego hashtag niskie podatki i to wszystko w ramach, uwaga, tarczy antyputinowskiej. Niezły z tego nieład, co? Nie zamierzam rozkładać na czynniki pierwsze tego, co zadziało się w polskich podatkach, bo zadziało się dużo i zadziało się bardzo szybko, chyba za szybko. I nie wiem, czy jakiś inny kraj wprowadza zmiany w taki sposób. A to wszystko ma niestety spore konsekwencje i o tych konsekwencjach zapominamy w ferworze codziennej pracy, bo tu chodzi nie tylko o same stawki, no i oczywiście nie o hasztagi z politycznymi hasłami. W związku z tym dzisiaj troszkę wdarł mi się ten odcinek w plan i harmonogram działań, ale wydaje mi się, że trzeba to na świeżo omówić. I w tym odcinku poruszę takie tematy jak transformacja Polskiego Ładu, no i naszych podatków, ponownie, konsekwencje krótkoterminowe i te problemy, które bez wątpienia przyjdą w najbliższych miesiącach, tego się absolutnie uniknąć nie da, oraz najważniejsze, konsekwencje długoterminowe, te, o których zapominamy i te, o których politycy nigdy przenigdy nam nie mówią. A jak mówią, to mówią, że to tamci drudzy zrobili i to ich wina. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Dopiero co nagrywałem odcinek o inflacji i sugerowałem tam, że wszystko od teraz będzie winą Putina. No i już jestem po obejrzeniu konferencji premiera i tam pada dużo mocnych słów o kolejnej reformie podatków i to wszystko, uwaga, w ramach tarczy antyputinowskiej. No bo wiecie, wina Putina. O co konkretnie chodzi? Tu zacytuję media, konkretnie Polsat News. Główne założenia tarczy antyputinowskiej to przeciwdziałanie inflacji, ochrona miejsc pracy, wsparcie firm dotychczas działających w Rosji, derusyfikacja polskiej i europejskiej gospodarki. W czwartek dwudziestego czwartego marca premier Mateusz Morawiecki na konferencji prasowej zapowiedział zmiany podatkowe składające się na tarczę. Jak powiedział premier, tarcza ma być odpowiedzią na trudne czasy. Jej celem jest ochrona polskich rodzin przed skutkami wojny na Ukrainie, przede wszystkim najsłabszych. Ta tak zwana tarcza antyputinowska to między innymi korekta Polskiego Ładu, a tu konkretnie obniżka P I T z siedemnastu do dwunastu procent, Likwidacja tak zwanej ulgi dla klasy średniej, powrót do wspólnego rozliczenia z dzieckiem dla samotnych rodziców oraz zmiany w składce zdrowotnej dla przedsiębiorców. I te zmiany w składce zdrowotnej dotyczą wyłączenia składki z podstawy opodatkowania przy podatku liniowym, ryczałcie oraz karcie podatkowej. Tutaj jest już projekt, tu też pojawią się limity tych odliczeń. Absolutnie szczerze przyznaję, że oniemiałem, jak wstałem rano i jedna z pierwszych informacji, jakie wyskoczyły mi na Twitterze, to była właśnie zapowiedź konferencji dotycząca obniżki podatków. Jakich znowu podatków? Dopiero co wchodził Polski Ład i jeszcze niektórzy księgowi nie mogą się w tym ogarnąć, jeszcze masa obywateli nie do końca wie, jakie będzie płacić podatki i jesteśmy na etapie, że raczej pojawią się chyba nowe, no bo jest wojna, będą wyższe wydatki na obronność, no jest milion innych rzeczy, których spodziewałbym się rano, jak tylko otworzę Twittera i zobaczę, co się tam najważniejszego wydarzyło i na pewno to nie byłoby hashtag niższe podatki. I ja miałem takiego zonka, bo przyznaję, że nie zdążyłem jeszcze zapłacić podatków w ramach zmian po Polskim Ładzie, no bo ja się rozliczam kwartalnie. Więc autentycznie za pierwszy kwartał ja jeszcze nie mam żadnych podatków wyliczonych ani zapłaconych. No i tak naprawdę dotychczas płacę tylko ZUS według tych nowych zasad, więc jak obejrzałem konferencję, w której skala zmian jest taka, że właściwie wywalono jedne z kluczowych założeń Polskiego Ładu, no to troszeczkę się zdziwiłem i myślę, że nie jeden publicysta, gdyby nie był co chwilę zajęty patrzeniem na to, co się dzieje w ramach wojny, która jest za naszą wschodnią granicą, tego wszystkiego, co się dzieje tutaj u nas, no bo przecież wizyty najważniejszych osób ze Stanów Zjednoczonych, czy ta cała polityka międzynarodowa i ta geopolityka, która stała się dzisiaj naszym chlebem powszednim, no myślę, że zupełnie inne byłoby podejście w spokojnych czasach do tej konferencji. I żeby było śmiesznie, to na koniec zdążyli jeszcze jakiegoś ministra zdymisjonować. Trwało to dosłownie sześćdziesiąt sekund. Dla mnie to jest absolutny odlot i przyznaję, że księgowej szybko nie odwiedzę i nawet nie będę jej denerwował i pytał, co słychać, bo wszystko, co się tutaj dzieje, to nie jest przecież kwestia komunikatów prasowych, konferencji, no czy haseł wyborczych, bo przecież wyborów podobno nie ma najbliższych szybko i nie ma co się spieszyć, więc te hasztagi niskie podatki teoretycznie wcale nie są z tym związane. System podatkowy to jest niebywale poważna sprawa w każdym kraju i jak się go za bardzo skomplikuje albo nawet się zrobi z niego w pewnym momencie kpinę, no to trzeba się niestety liczyć mocno z konsekwencjami. No to takie dłuższe słowo wprowadzenia, to co to wszystko dla nas w takim razie oznacza? Moim zdaniem trzeba na to spojrzeć klasycznie krótki termin i długi termin, bo w ferworze zalewu informacji łapiemy się na tym, że dosłownie konsumujemy już te informacje z dnia na dzień i raczej z miesiąca na miesiąc to już jest ta długoterminowa perspektywa, a absolutnie tak nie powinno być, szczególnie w kontekście podatków, no bo są takie sprawy fundamentalne i omawianie ich no jest okej w skali z roku na rok albo nawet dekadę do dekady, kiedy zmienia się cały system.
No ale na pewno nie tak, że zmienia się z kwartału na kwartał i wszystko wywracamy do góry nogami. W związku z tym najpierw spróbujmy spojrzeć troszeczkę na krótki termin, co to wszystko dla nas oznacza. Ja już nie miałem odwagi zapraszać tutaj ekspertów, którzy mogliby cokolwiek wytłumaczyć, bo oni nie chcą już rozmawiać. To już dla nich jest zdecydowanie za dużo i taka skala zmian jest na tyle absurdalna, że wiele osób po prostu nie chce już rozmawiać z mediami. Nieważne, czy to są media duże, mainstreamowe, czy to są małe, niszowe, czy nawet specjalistyczne portale, no tu już właściwie wiele osób nie chce podejmować się jakiejkolwiek interpretacji przepisów, bo ona może być nieaktualna, zanim ten materiał w ogóle się zmontuje. Więc ja zdążyłem tylko podzwonić, popytać i parę rzeczy mogę wam spokojnie przekazać. Jedna najważniejsza informacja, która powtarza się u wszystkich, to jest absolutny chaos prawno-podatkowy, który zobaczymy w najbliższych miesiącach. No bo część zmian, która została zapowiedziana, miałaby wejść w życie już od pierwszego lipca tego roku, a część od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A to sprawia, że wiele osób nie będzie miało bladego pojęcia, jak się rozliczyć, jak to w ogóle będzie policzone. Ja wiem, że jest taki wytrych, o którym już zdążyłem przeczytać, że jeśli zmiany podatkowe są na korzyść podatnika, no to na upartego możemy je puścić w środku roku, wcale nie musimy czekać do przyszłego roku, żeby ruszyło od stycznia. No okej, tylko że zakładając, że trzymamy się tej wizji, no to fakt, że będę płacił niższy podatek, ale będzie się to wiązać z ogromnym obciążeniem dla systemu i wywróci wiele rzeczy do góry nogami i bardzo utrudni pracę dziesiątkom, jak nie setkom tysięcy ludzi, to jest argument, który trzeba brać pod uwagę. No nie na darmo wymyślono to tak, żeby wszystkie zmiany podatkowe poważne były od początku przyszłego roku, żeby zaktualizowano oprogramowanie, żeby dostosowano się do przepisów, żeby wiedział, co ma zrobić podatnik, żeby wiedział, co ma zrobić księgowy, specjalista, doradca podatkowy i tak dalej. I teraz jak to jest? Będziemy mieć jedną stawkę podatku do lipca, a drugą od lipca do końca roku? A ZUS z tymi zasadami odliczeń to będzie odliczał wszystko według Polskiego Ładu do lipca, a od lipca będziemy już inaczej odliczać, zgodnie z tymi limitami? A jak limit jest roczny odliczeń, to czy skoro wchodzi w połowie roku coś, to będę mógł połowę tego odliczyć? No i w ogóle to jak to będziemy rozliczać z ZUS-em? Będziemy płacić cały czas wedle starych zasad, a później będzie wyrównanie, czy mamy to sobie wyliczać kompletnie od nowa? Słuchajcie, te szczegóły są dopiero przed nami, ale to jest kilka pytań, które się zadaje, widząc same ustalenia z konferencji prasowej. Ja jestem święcie przekonany, że wasz dział księgowości, wszystkich tych, którzy mają umowę o pracę, czy po prostu pracują w firmach jako pracownicy, no to te działy księgowości uwijały się w ostatnich miesiącach, żeby najpierw w swoim gronie wyjaśnić, o co chodzi z tą ulgą dla klasy średniej, a później wyjaśnić to jeszcze pracownikom.
No i co? I teraz to już nie będzie obowiązywać, bo nie będzie ulgi dla klasy średniej. Co złośliwsi twierdzą, że nie będzie już klasy średniej. Ale nie idźmy już tak daleko, dosyć i tak złośliwości na jeden odcinek. Bez wątpienia w krótkim terminie jest ogromna odpowiedzialność teraz na wszystkich działach księgowych i kadrowych firm i przyznaję, że ja im naprawdę mocno współczuję. To taka wielka prośba o wyrozumiałość. Jest to ogromna presja na księgowych, jest duży bałagan w firmach zajmujących się w ogóle oprogramowaniem, no bo tak jak wspomniałem, trzeba będzie zaktualizować coś w środku roku. One będą musiały wprowadzać zmiany, a dopiero co skończyły wprowadzać zmiany z poprzednich ustaleń. Więc największa skala problemów pokaże się najpewniej w przyszłym roku, kiedy trzeba będzie rozliczyć cały dwa tysiące dwudziesty drugi. Ja przyznam się szczerze, że nie zdziwię się, gdyby był jakiś wydłużony czas deklaracji albo jakieś inne przejściowe rozwiązanie, bo to fizycznie robi się bardzo, bardzo skomplikowane. No i w krótkim terminie, tu wiem, że niektórzy dywagacji politycznych nie lubią, ale polityka naprawdę ma dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o nasze pieniądze i sam fakt tego tematu, o którym dzisiaj mówimy, jest idealnym tego przykładem. No to nie ja wymyśliłem, to nie my jakoś sami sobie Polski Ład wprowadziliśmy, to jest absolutnie polityczna decyzja, więc polityka przekłada się jak najbardziej na nasze pieniądze bardzo, bardzo konkretnie, tylko czasami tego nie widzimy. Jak się zajmujemy swoimi rzeczami, nie ma żadnych wielkich reform, które dosłownie zabierają nam jakieś pieniądze z portfela albo ewentualnie sprawiają, że tych pieniędzy jest więcej, no to po prostu nie zwracamy na to aż tak uwagi, ale te wszystkie rzeczy dzieją się cały czas i dlatego chociażby polityką warto się interesować, bo ona się nami <laughs> zainteresuje. W każdym razie wątek polityczny z mojej perspektywy jest taki, że potwierdza się po raz kolejny moja teoria, że przedterminowe wybory jak najbardziej mają duży sens dla partii rządzącej, bo to jest moment na wybory doskonały. I z jednej strony mamy cofnięcie wielu zmian Polskiego Ładu i nawet jeśli zostawi się za sobą dosłownie zgliszcza wielu ustaw czy regulacji, to eliminuje się duże obciążenie wizerunkowe rządu, które w każdym razie w ostatnich miesiącach było. Można wystartować w wyborach jako partia radząca sobie z wojną, bo trzeba przyznać, że idzie to całkiem nieźle. Kryzys migracyjny ogarniamy my, obywatele, w dużej mierze, no ale wygląda to znowu rewelacyjnie w skali międzynarodowej, a przy okazji jeszcze doszedł nam hashtag niskie podatki. No i inflacja tylko została, no ale to już ustaliliśmy parę odcinków temu. Inflacja to jest wina Putina i to usłyszycie z ust każdego polityka przed nadchodzącymi wyborami. No dobra, ale czy będą wybory, czy nie będą wybory, my musimy jakoś rozliczyć nasze podatki, no to kto w takim razie zyska na zmianach zapowiedzianych w marcu? Ja, nauczony doświadczeniem, zaczynam od emerytów. To jest najłatwiejsze, bo to jest nie dość, że bardzo istotna grupa dla polityków, to jeszcze taka grupa, która w ostatnich latach, jak ktoś ma na czymś zyskać, to w pierwszej kolejności z reguły są to emeryci, więc jakoś tak odruchowo sprawdzam w ich stronę. No i faktycznie, jak się spojrzy na wyliczenia, To jest całkiem nieźle. I tu zacytuję tekst wyborczej B I S. Oni mieli to bardzo ładnie rozpracowane, więc po prostu zrobimy sobie dłuższy cytat. Z wyliczeń doktora Antoniego Kolka z Instytutu Emerytalnego wynika, że w przypadku emerytów otrzymujących świadczenia do dwóch i pół tysiąca złotych brutto nic się nie zmieni. Dlaczego? Bo te osoby w wyniku kwoty wolnej sięgającej trzydziestu tysięcy złotych już dziś i tak nie płacą podatku, więc kolejna ulga nic im nie da. Płacą nadal tylko składkę zdrowotną, a o jej zniesieniu rząd nic nie zapowiedział. Zmiany czekają za to emerytów mających dziś ponad dwa i pół tysiąca brutto. Emeryt otrzymujący świadczenie w wysokości trzech tysięcy brutto w skali całego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dzięki zapowiadanej zmianie otrzyma o trzysta złotych więcej. I teraz jak to wyliczyliśmy? Otóż przed zmianami taka osoba musiałaby zapłacić w całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku tysiąc dwadzieścia złotych podatku, natomiast dzięki zmianie i obniżeniu podatku P I T do dwunastu procent zapłaci tylko siedemset dwadzieścia. Natomiast emeryci z wyższymi świadczeniami zyskają jeszcze więcej. Kto ma teraz pięć tysięcy złotych brutto, otrzyma dzięki zmianom w skali całego roku około tysiąc pięćset złotych więcej. Dziś musiałby zapłacić pięć tysięcy sto złotych podatku, zapłaci tylko trzy tysiące sześćset. W przypadku osób mających sześć tysięcy złotych emerytury zyski będą jeszcze większe. Dzisiaj musieliby oni zapłacić sześć tysięcy sto dwadzieścia złotych podatku, a zapłacą cztery tysiące trzysta dwadzieścia, czyli tysiąc osiemset złotych zysku. Czyli ogólnie emeryci powinni być grupą zadowoloną. Oczywiście klasyczna zmiana stawki podatkowej z siedemnastu na dwanaście, no naturalnie im mniej zarabiamy, tym bardziej będzie ona dla nas odczuwalna. I po tych wszystkich zmianach no ważny jest też punkt odniesienia, do czego będziemy w ogóle porównywać te nowe ustalenia. Bo tutaj wydaje mi się, że jest taka pułapka, w którą wpadną zarówno dziennikarze, jak i my po prostu obywatele podatnicy. Pytanie, czy porównujemy się do zmian, które wprowadził Polski Ład, czy porównujemy się do tego, co było przed Polskim Ładem. Dlatego jest taki galimatias, no bo punkt odniesienia został przesunięty. Dlaczego ja tak się czepiam tego punktu odniesienia, żebyśmy sami te rzeczy monitorowali? No bo zobaczcie, że takie sytuacje jak przecieki kontrolowane w mediach, kiedy politycy celowo wypuszczają jakiś projekt ustawy po to, żeby dziennikarze to opisali i napisali, jak to zdobyli te materiały, padną zarówno dziennikarze, jak no i nagle na pierwszej stronie ląduje projekt ustawy, który de facto sonduje mocno um, opinię publiczną i politycy mają trochę za darmo pierwsze reakcje, a to tylko projekt ustawy, nikt jeszcze nic nie wniósł do Sejmu. Natomiast daje to pewien punkt odniesienia, czyli na przykład ustawa mówi, że będzie, przykładowo, tu zmyślam kompletnie z głowy, ustawa mówi, że będzie podniesiony bardzo mocno jakiś tam podatek, no i wszyscy się fiksujemy na tym, że znowu nas politycy będą okradać. Natomiast kiedy przychodzi już konkretny projekt, to tam sytuacja jest o wiele lepsza, czyli ten podatek na przykład będzie podniesiony, ale będzie podniesiony o wiele mniej.
Teraz cała pułapka polega na tym, że punkt odniesienia to nie jest sytuacja sprzed wypuszczenia tego newsa, tylko to jest ten news, że mogli podnieść wyżej. Zobaczcie, no mogli więcej, a jednak ten podatek będzie trochę niższy. No ale przecież dalej go podnieśli. No pytanie, jaki weźmiemy punkt odniesienia. Więc y, troszeczkę przestrzegam, jak będziecie próbować przebić się przez te wszystkie ustalenia, które de facto z dnia na dzień będą spływać, bo jak ten podcast wyjdzie, to już ileś tam projektów będzie ym, konsultowanych z poszczególnymi organizacjami. To ważne jest to, żebyśmy porównywali do tego, co było przed Polskim Ładem, a nie tylko do tego, co Polski Ład wprowadził, bo zaraz będziemy zadowoleni z jakiegoś podatku, że on jest wyższy, ale mógł być jeszcze gorszy. A jak już mówimy o tych podatkach, no to jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której wspominają już eksperci i mówią wprost, że mamy trzy systemy rozliczeń. No i takiego bałaganu ciężko było sobie wyobrazić. Miał być system z dwa tysiące dwudziestego drugiego, ten po Polskim Ładzie, no ale chyba, że ktoś na tym wyraźnie tracił i wtedy mógł się cofnąć do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, chociaż ja dalej nie wiem, jak to miało być skonstruowane, podobno księgowi wiedzą. A teraz po zmianie będzie jeszcze dwa tysiące dwudziesty drugi, ale od lipca i od tych wszystkich zmian zapowiedzianych. Więc w sumie trzy systemy nam wychodzą. Chociaż wiceminister finansów Artur Soboń, który de facto miał posprzątać trochę po Polskim Ładzie i to jest ta odpowiedź, wydaje mi się, główna, którą on wprowadza w życie. On z kolei zaprzecza i twierdzi, że okres od pierwszego stycznia do trzydziestego czerwca będzie rozliczony w rozliczeniu rocznym w jednolitym systemie. Ja nie wiem, jak to działa, żeby już zostało to wprowadzone, no pomysł w każdym razie jest taki, żeby to w ten sposób zrobić. Więc znowu zaznaczam, współczuję księgowym, uprzedzam, że skala bałaganu jest duża, była duża, teraz może przybrać ona jeszcze większe rozmiary. Ale teraz bardzo, bardzo ważne i w sumie trochę clue tego odcinka. Na czym polega problem w długim terminie? Po pierwsze, nasz system podatkowy jest już tak zdeformowany, przepraszam, zreformowany, że wygląda trochę jak taki poklejony kropelką, połatany i poowijany taśmą klejącą, takim solidnym power tape'em mebel. No taki, żeby wytrzymał jeszcze na przykład jeden sezon. Jakbym miał sobie wyobrażać nasz system podatkowy, to bym przed oczami widział taki stary leżak na balkonie. Wiemy, że w sumie jest do bani, wiemy, że ledwie się trzyma. Trochę szkoda, żeby kupić nowy i żeby w ogóle odremontować balkon, bo to jest kupa roboty, więc coś się doklei i może jeszcze jedno lato wytrzyma. No przecież cały rok nie siedzę na tym balkonie. I taka skala zmian powoduje, że każda nakładka na system podatkowy jest trudniejsza do wprowadzenia. Tak jak coraz trudniej jest naprawić połamany mebel, jak już ileś razy to próbowaliśmy zrobić.
I ciekawe porównanie, ja pamiętam, jak rozmawiałem z osobami zajmującymi się produkcją gier i w kontekście cyberpunka chociażby, tam padało ważne zdanie, dużo trudniej poprawia się gry po premierze niż przed, no bo co oczywiste, trzeba uważać na taki żywy organizm, no bo poprawia się coś, w co ludzie cały czas grają. I to całkowicie zmienia skalę trudności. Dokładnie tak samo jest z prawem i podatkami, gdy zmieniamy je tu i teraz. Miliony ludzi na całym świecie korzystają cały czas z rozwiązań różnych podatkowych, zakładają firmy, decydują się na coś, czy raz do roku zmieniają formę opodatkowania i zakładają, że nic się tutaj absolutnie nie ma prawa zmienić, no bo hej, wszyscy gramy w tę samą grę. Natomiast kiedy teraz chcemy wprowadzać jakieś zmiany, to samo wprowadzenie, sam ten proces będzie dużo, dużo trudniejszy. Więc jak usłyszałem, że coś się zmienia już od lipca, no to sobie pomyślałem, że taka aktualizacja po prostu wywali niejednego gracza z systemu podatkowego i to już samo w sobie jest dosyć trudne. No i teraz jak to dalej reformować? Ja jestem święcie przekonany, trochę w kontekście nadchodzących wyborów, że część partii politycznych zacznie mówić głośno: hej, hej, może rozwalimy to wszystko i napiszemy to od nowa. Czyli jednak nowy leżak na balkonie. I to pięknie brzmi na wyborczym wiecu, każdy takie hasła lubi, ale wydaje mi się, że na tym etapie jest niemalże nierealne, szczególnie jeśli mamy to otoczenie makroekonomiczne, jakie mamy i te wszystkie ryzyka geopolityczne, jakie mamy. Inflacja i wojna to jest naprawdę okrutne połączenie. Nie potrzebujemy jeszcze nic trzeciego do tego dorzucać. Więc generalnie tak bardzo się zaplątaliśmy, że musielibyśmy naprawdę zacząć pod wieloma względami pisać polskie prawo od nowa. I to jest diabelnie trudne. Doskonale pokazał to Polski Ład, kiedy na etapie niektórych projektów y, można było zobaczyć, że jedna zmiana podatkowa potrafi czasem dotknąć nawet kilkudziesięciu ustaw. To teraz sobie wyobraźcie, jaka to jest sieć naczyń połączonych, że jedna zmiana wywraca do góry nogami ileś tam ustaw, ileś tam y, zapisów prawnych i jak w tym momencie teraz wprowadzać delikatne zmiany. A to wszystko to jest trochę taki wstęp do ważniejszego wniosku, bo dla międzynarodowego biznesu to jest dużo większy problem niż nam się na pierwszy rzut oka wydaje, bo pamiętajcie, że stopień skomplikowania prawa i podatków, ale też przede wszystkim stopień stabilności tego systemu to jest jeden z kluczowych czynników dla dużego biznesu. Oczywiście dla małego też, no ale dla dużego, który planuje w bardzo długim terminie i ma gigantyczny kapitał na te inwestycje, no to często jest po prostu kluczowe, no bo jest mało elastyczny. On nie wyjdzie z rynku, jeśli popełnił duży błąd. To nie jest takie super łatwe, że ja otwieram sobie sklep, po kilku miesiącach stwierdzam, że coś mi tutaj nie idzie, ustawy się zmieniają, jednak mi się to nie podoba, ja swój sklep zabieram. No ale gdybym to pomnożył razy dziesięć tysięcy pracowników, No to już jest troszeczkę inna para kaloszy i ta elastyczność jest dużo mniejsza, więc to słowo stabilność no w tym momencie wskakuje na podium i jest bardzo, bardzo ważne. Więc jeśli jakaś firma otwiera w Polsce fabrykę, zatrudnia tysiące ludzi, to myśli długoterminowo i nie patrzy tylko i wyłącznie na same stawki podatków. To my, obywatele płacący podatki, zwracamy na to uwagę. Było siedemnaście, kiedyś było osiemnaście, dziewiętnaście, teraz będzie dwanaście. No to się wszystko łatwo przelicza na nasze pieniądze w portfelu, więc to jest dla nas istotne na pierwszy rzut oka. No ale jeśli już miałbym otworzyć zakład zatrudniający dziesięć tysięcy pracowników, no to nie będę raczej zwracał uwagi tylko i wyłącznie na poszczególne liczby, tylko na cały proces i na wiele, wiele czynników zupełnie innych niż sama stawka opodatkowania. I ten argument jest stale aktualny. A teraz taka wrzutka nieco osobista, łącząca się bardzo mocno z tym, co powiedziałem. Ja mam sporo znajomych i przyjaciół prawników. Moja żona jest prawniczką. Siłą rzeczy od lat rozmawiam na ten temat z przeróżnymi ludźmi właśnie z kancelarii czy firm konsultingowych i ten argument cały czas pozostaje bez zmian, bo czasami kancelarie czy właśnie takie firmy robią przygotowanie prawne dla międzynarodowych koncernów i tak w dokumentach muszą pokazać te wszystkie elementy podatkowe, które będzie musiała ogarnąć firma, jeśli zdecyduje się na dużą inwestycję w Polsce. I tam często pojawiają się takie kompletne niezrozumienie na świecie, jak takie buble działają. Na przykład kilka zapytań do urzędów wysłanych w kilku różnych województwach. No, przykładowo firma nie wie, gdzie chce założyć swoją filię czy postawić fabrykę, wysyła zatem zapytania do kilku miejsc. Siłą rzeczy prawnicy wysyłają zapytania do kilku urzędów. I co się okazuje? Że różni urzędnicy piszą różne rzeczy. Jak to w ogóle jest możliwe? No spróbujmy wytłumaczyć to zagranicznemu koncernowi, który chce tu położyć ileś tam set milionów złotych na pierwszy rzut. I powiem więcej, żaden urzędnik nie bierze za to pełnej odpowiedzialności, no bo to nie są takie wiążące interpretacje, że ja biorę ten dokument i później przed sądem wygram każdą sprawę. Ja o takich sytuacjach słyszałem lata temu i niestety taki bałagan dalej funkcjonuje i to znacząco obniża nam konkurencyjność na świecie. A ta spadająca konkurencyjność to jest jedna z moich głównych obaw, jak tylko zobaczyłem tę konferencję prasową, która znowu wprowadzała jeszcze większy bałagan. Bo w kontekście toczącej się wojny to jest jeszcze dodatkowy czynnik do tych wszystkich ryzyk, które i tak już teraz bardzo mocno obniżają naszą konkurencyjność. I tu myślę oczywiście o potencjalnych inwestycjach przeróżnych firm zagranicznych. No nie mam niestety jeszcze danych, żeby to pokazać, ale wydaje mi się, że to jest coś, co musimy obserwować, ten napływ kapitału zagranicznego i firm zagranicznych, tych filii, tych inwestycji, które są lub będą otwierane w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy ten spadek będzie znaczący, czy uda nam się tutaj wyjść obronną ręką. Ja wspominałem o tym już w kilku nagraniach, że jesteśmy na mapie świata takim punktem podwyższonego ryzyka od miesiąca. No i te ryzyka no widzieliśmy doskonale chociażby właśnie na rynku walut. On bardzo szybko interpretuje te wszystkie ryzyka jako sektor finansowy. No i naturalnie będzie się to też przekładać na to, jak patrzą na nas różnego rodzaju firmy.
I jeśli ma być to jakaś próba przyciągnięcia kapitału zagranicznego, czy firm, czy inwestorów niskimi podatkami, no to znowu zgubiliśmy niezwykle ważny element, bo podatki mają być proste, ale system musi być stabilny. Reforma do reformy do reformy i zmiany w środku roku z punktu widzenia rozsądnego człowieka to już jest ogromny bałagan, natomiast z punktu widzenia globalnych korporacji to jest taki standard no nie do przyjęcia. Ja w gronie moich znajomych przedsiębiorców od razu pierwsze co usłyszałem, no to jak można zmieniać zasady gry w trakcie gry. Jeśli analizowaliśmy, jak dostosować swoje podatki do zmian z Polskiego Ładu, jeśli wydawaliśmy pieniądze na doradców podatkowych, jeśli rozmawialiśmy z księgowymi, a ktoś już w marcu zapowiada, że będą inne zasady, ale zmienić formę opodatkowania ja mogę dopiero do dwudziestego lutego przyszłego roku, czyli przez cały rok z tą moją decyzją już muszę zostać, no to ktoś tutaj zmienił zasady gry w trakcie jej trwania i to jest nie do przyjęcia. No ale żeby poprzeć jeszcze moją tezę a propos tego obniżania naszej konkurencyjności, wykopałem dosyć istotny ranking. Tu będę cytował z kolei Rzeczpospolitą. International Tax Competitiveness Index to jest indeks amerykańskiej fundacji Tax Foundation i oni w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ustalili, że Polska zajęła trzydzieste szóste miejsce. No problem, że na trzydzieści siedem sklasyfikowanych krajów O E C D. W porównaniu z edycją z dwa tysiące dwudziestego roku utrzymaliśmy naszą słabą pozycję, natomiast w porównaniu chociażby z dwa tysiące dziewiętnastym spadliśmy jeszcze o trzy oczka. Pierwsze miejsce w tym zestawieniu zajęła Estonia, drugie Łotwa, trzecie Nowa Zelandia. Ostatnie trzy pozycje to, to jest ciekawe dosyć, Francja, Polska i Włochy. Łącznie nasz system podatkowy został oceniony na czterdzieści pięć i siedem dziesiątych punkta na sto możliwych. Indeks mierzy jakość systemu podatkowego w pięciu obszarach: opodatkowania osób prawnych, opodatkowania osób fizycznych, opodatkowania konsumpcji, opodatkowania majątku oraz reguł opodatkowania działalności transgranicznej. Bierze przy tym uwagę między innymi wysokość stawek, czyli konkurencyjność i skomplikowanie związane z liczbą preferencji i wyjątków. I to był cytat z Rzeczpospolitej, ale warto tutaj zwrócić uwagę na to, że właśnie w tym skomplikowaniu, w tym braku stabilności, to tutaj zajmujemy najniższe miejsca i to nam wszystkie te rankingi obniża. No i na koniec ostatnia rzecz, o której nie można nie wspomnieć, bo ekonomiści w Polsce mają poważną zagadkę po tej ostatniej konferencji premiera. Jest tutaj duża niespójność. Jak zostawimy ten kontekst globalny na chwilę, no to co mamy w środku? Mamy inflację, mamy coraz mocniejsze czynniki proinflacyjne zewnętrzne, o tym sobie mówiliśmy też w ostatnim odcinku podcastu, więc trzeba uważać, no bo jest ewidentnie z czym walczyć. Mówię oczywiście o wzroście cen.
W związku z tym są podwyżki stóp procentowych, jest chłodzenie konsumpcji, no wszystko jak najbardziej się zgadza. Biorąc pod uwagę jeszcze wojnę, mamy zapowiedź dużo wyższych wydatków na obronność i to też jest zrozumiałe, no bo wojna. I jesteśmy dwa lata po pandemii, więc wypadałoby dofinansować też ochronę zdrowia. No gorzej być nie mogło, no to są te dwa kluczowe strategiczne sektory, gdzie potrzebne są pieniądze. Więc to jest czas, kiedy teoretycznie rząd mógłby podnosić podatki, bo mógłby oprzeć spokojnie swoją decyzję właśnie o to, co powiedziałem, czyli po dwóch latach pandemii, przy wojnie na wschodniej granicy, myślę, że sporo Polaków nie krzyczałoby nagle, że hej, podnoszą podatki, tylko ej, akurat w tym przypadku nic by się złego nie stało, gdyby więcej pieniędzy na to położyć. A tymczasem co się dzieje? Wydatki na obronność faktycznie będą większe, no ale idą trochę poza budżet. To samo w sobie oczywiście wzbudza czujność dziennikarską. I teraz nagle mamy jeszcze obniżkę podatków, czyli w zasadzie wycofanie się rakiem ze zmian związanych chociażby ze składką zdrowotną. Tu trochę nawiązuję oczywiście do słabego stanu ochrony zdrowia, bo przecież cała gadka była, że po to nam są te potrzebne dodatkowe pieniądze. Największa zagadka jest teraz taka, o co tu chodzi, bo brakuje tu spójności. Tak jakby każdy grał trochę do własnej bramki, mówię tutaj o rządzie, mówię o Narodowym Banku Polskim, czy tam Radzie Polityki Pieniężnej. No i do tego jeszcze mamy zawieszoną w próżni kwestię unijnych pieniędzy i te pieniądze nadal nam nie są wypłacane, no a one by się już naprawdę bardzo, bardzo pilnie przydały. Więc gdybym ja miał się zakładać teraz w ciemno, powiedziałbym, że jednak przedterminowe wybory nas czekają, a problemy gospodarcze są po prostu sprawnie oklejone taśmą klejącą i wszyscy trzymają kciuki, żeby jeszcze kilka miesięcy to w miarę wytrzymało. Na to nic nie poradzimy. Najważniejsze teraz to przetrwać te zawirowania i jak zawsze robić to, na co mamy wpływ. Powodzenia w tym podatkowym szaleństwie, obyśmy się w tym wszystkim jakoś odnaleźli. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.